Yo! Dzisiaj kolejny film z CS-a i dzisiaj jestem nahypowany, ponieważ gramy na Nixware'ze dzisiaj. Nie było jeszcze filmu z Nixware'a. Ogólnie nie grałem na Nixware'ze od czasów CSGO, więc jestem ciekawy, jak to będzie tutaj działać. Ogólnie to tak. Wygląda zupełnie inaczej z tego, co widzę. Jeżeli w CSGO używaliście Nixware'a, to pamiętacie, że zdecydowanie inaczej to wygląda. Więc dzisiaj zrobimy sobie showcase, co my tu mamy. I zagramy sobie klasycznie Wingmana na mojej klasycznej, ulubionej mapie, czyli Whistle. Tak jak w każdym <laughs> odcinku. No dobra, no to co, zaczynajmy. Ale zanim przejdziemy do showcase'a i gameplayu, jeżeli chcecie kupić tego cheata, jest on na stronie realdudesinc.com, link będzie w opisie. Możemy tutaj sobie wejść w store. Jak widzicie, to jest dużo cheatów do różnych gier, ale nas dzisiaj interesuje, gdzie to jest Counter Strike 2, proszę bardzo. I tutaj, jak widzicie, jest Nixware na samym dole. Jest on bardzo tani, bo kosztuje 1,5 dolara za jeden dzień, za 14 dni 3,5 tylko i za jeden miesiąc 6,5, więc naprawdę cheat jest bardzo tani. No ale jeszcze nie wiadomo, wiecie, zaraz się dowiecie z showcase'a i z gameplayu, czy faktycznie jest dobry. Dobra, wracamy do odcinka. No dobra, to zacznijmy sobie od jakiegoś showcase'a. Dobra, co my tu mamy? Zacznijmy od Legitbota. Mamy tutaj jakiegoś Legitbota. Nie wygląda on jakoś źle na pierwszy rzut oka. Mamy w nim auto walla, mamy disable when. O, możemy go wyłączyć. O, to jest cool, to jest fajne. Możemy go wyłączyć, kiedy jesteśmy w smoku, albo kiedy przeciwnik jest w smoku, czy coś takiego. Jesteśmy oflashowani, albo kiedy skaczemy. Okej, spoko. Auto wall, auto fire, auto scope, draw FOV, dobra. Tutaj mamy config na różne bronie. Okej, fine. Szkoda, że nie ma na grupy broni, tak szczerze, bo tak to trzeba będzie każdą broń po kolei konfigurować. No ale dobra, niech będzie. Dobra, tutaj jest minimum damage i hit chance, okej, tutaj hitboxy, FOV, smooth, shot delay, kill delay, lock target, lock mouse, okej, taki spoko legit bot, ale wiecie, czego mi brakuje? Nie widzę tu nigdzie trigger bota. Co nie jest zbyt cool. No ale Nixware to chyba jest bardziej taki HVH cheat, wiecie, on jest bardziej skupiony pod granie na Rage'u. Więc no może nie ma tego triggerbota faktycznie. Dobra, jest jakiś legit bot, przejdźmy sobie do rage bota. Master Switch. Bunny hopa w rage bocie się odpala? What? Okej. Auto strafer, slow walk, quick stop, auto peek, aimbot. Tutaj FOV, jest anti-aim nawet. No ale anti-aim w CS2 jest bez sensu. Znaczy no, nie no, ma sens, no, tylko ten w dół, żeby ciężej w głowę było trafić, ale nie jest aż tak przydatny jak w CSGO. No a tutaj są już konfigi na różne bronie, okej.
Tutaj mamy aimbota, hitboxy możemy sobie wybrać, spoko. Head point scale, body point scale, minimum damage, minimum damage override, cool, fajnie, dużo cheatów HVH tego po prostu nie ma, nie wiem czemu, to jest bardzo przydatna funkcja. Hit chance, force shoot, autoscope, autostop, autostop between shots, okej. No Ragebot jest już, no, mocno rozbudowany. Mocno jest rozbudowany, to mi się podoba. Więc fajnie zrobili. Przejdźmy sobie dalej, bo też bym chciał pokazać wam gameplay, a już widzę, że jest trzecia minuta nagrywania. Dobra, tutaj visualsy mamy, okej, fajnie możemy sobie tego. Mamy podgląd fajny. Jest esp, skeleton, history skeleton, okej. Aim history skeleton, okej, czyli to jest jakby backtrack z tego, co ja rozumiem. Footsteps, glow, charmsy są, okej. No charmsów chyba nie będę odpalać. No i jeszcze off-screen. I to jest manage element. Uuu! Tutaj zobaczcie, mamy troszeczkę rzeczy, co możemy sobie pozmieniać. Okej, fine, fine. Przejdźmy sobie dalej, to jest World. Możemy mieć WH na bomby, na bronie, na granaty, na lecące granaty. No i jeszcze będziemy mieli, możemy sobie włączyć takie ostrzeżenie, kiedy one wylądują, co nie? Dobra, jest skin changer. Do tego chyba nie muszę za bardzo pokazywać. Glovesy, knife, weapon, no wszystko można zmieniać, okej, fine. Teraz wejdźmy sobie w miskę z View Model Editor. Uuu, to jest cool, uwielbiam tą opcję, uwielbiam View Model Editor. Sobie zrobię zaraz jakiś config, jakiegoś goofy foba sobie <laughs> ustawię. Dobra, View Model Charmsy, też spoko. Auto Accept, Show Player Money, Indicators, ok. Third Person, uuu, Aspect Ratio też jest spoko. World Modulation, wow, ej! Dobra, spróbuję zaraz jakiegoś śmiesznego konfiga zrobić, co świeci jak psu jajca. Tutaj jeszcze mamy Spread Circle, ok. Removals, ok, możemy sobie pousuwać flasha, smoki, recoila, bla bla bla, dużo możemy usunąć. Hitmarkery, Sound Muffler, what? A, że możemy sobie poszczególne rzeczy wyciszyć chyba z tego, co rozumiem, ale nie jestem pewien, dobra. I tu już zakładka jest z konfigami. Okej. No dobra, no to cheat się prezentuje całkiem spoko. Dzisiaj zrobimy sobie chyba po prostu wyjątek i pójdziemy po prostu zrobię config pod Rage'a jakiś. Jestem też ciekawy, czy bana dostaniemy, bo jak widzicie, tutaj jak się włącza Ragebota, to te funkcje są jakby wykryte. Więc jestem bardzo ciekawy, czy dostaniemy bana, więc dzisiaj zrobimy taki test, bo pod Legita ten cheat nie jest jakiś giga zrobiony. Znaczy tam coś jest, ale nie za dużo. Więc zrobię sobie jakiś config pod Rage'a i zobaczymy, czy dostanę bana. To jestem bardzo ciekawy. Dobra, no to ja idę zrobić config, idę znaleźć mecz i widzimy się za chwilę. Ale uwielbiam wingmany, chłopaki.
<laughs> Okej, ogólnie mecz może być przegrany, bo ja zrobiłem config w jakieś 2 minuty, a tutaj widzę, że jest competition, jest, ja myślałem, że to będzie wyglądać tak, że ja, wiecie, na ludzi nieodpalonych będę grać, ale teraz to faktycznie musimy się postarać. Miejmy nadzieję, że mój config będzie wystarczająco dobry, ale możemy to przegrać. Dobra. Lecimy, lecimy. Próbujemy, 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 próbujemy. I nie znam też one-way'ów totalnie. O, tu jest jakiś one-way. Ale po prostu ziomka nie trafiam przez to, nie wiem czemu. Dobra. Dobra, jeden dead. Uuu, no dobra, dobra, dobra. Jednego zabiliśmy, on mnie poskładał. To co, kupujemy skauta. Tylko że ja mam taki, wiecie, config zrobiony na one-shotowanie, więc tutaj przez ścianę aż tak nie będę strzelać. Więc chyba będzie trzeba ten damage trochę zmniejszyć na skaucie. Uj, nie. O! O! Ma zero. Dobra. O! Tamten mnie ściągnął. No nie, ja muszę, wiecie co, ja muszę szybko. Jednej rzeczy nie zrobiłem. Sniper Crosshair, local. O Jezu, gdzie to jest? Zoom, Scope Borders. To chyba tak będzie. O, dobra, teraz jest lepiej zdecydowanie. Okej, to możemy przegrać, to możemy niestety przegrać. Okej, uuu, ale mnie zgarnął. Okej, tam jest jakiś one way chyba na jego stronę, bo ja też go nie zabijam przez to. Kurde, no dobra. Uff, w CSGO Age był 10 razy lepszy moim zdaniem, ale no dobra. Okej, dobra, co to? No, bro. Nah, bro, takie bęcki dostaję. O, o. <laughs> Nasz teammate, co? What? A ciekawe, <laughs> dobra, to jest, nie, to jest takie kino ta gra to jest takie kino. Who was flagged by VAC? A, czyli, who? Kto? Co? Ja dostałem, czy kto? Dobra, nie, CS2 to jest absolute cinema, absolute cinema, absolute cinema, chłopak, nah. Co? Co to było? Co to był za mecz z dupy? Ja pieprzę. What the fuck? <laughs> Ej, ale my nie dostaliśmy bana, czyli cheat jest undetected raczej. Nah, bro, nah. Ten mecz? Kino, kino. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli cheat wam się spodobał, link jest w opisie i widzimy się w kolejnym. Elo!